What the fuck? David, co ty robisz? Nie no, on chce go wyrobić w cyberpsychozę. Dajesz, David! Dużo się dzieje w tym anime, oj dużo. W jednym i tym samym odcinku mamy trening Davida, jego rozwój, samorozwój. Mieliśmy śmierć naszego jednego z najlepszych ziomków w ekipie i później Lucy się otwiera na Davida i się całują. I oficjalnie prawdopodobnie są już parą. Dużo się w tym dzieje. Przypominam, że mamy dopiero czwarty odcinek i to wszystko działo się w tym jednym odcinku. Co się teraz będzie działo? Czy Lucy będzie się teraz troszczyć o Davida? Tak oficjalnie, oficjalnie przy wszystkich? Kuźwa, nie mam pojęcia. Lecimy z piątym odcinkiem.
つけてみるか。
O, mają po nim ręce.
やだ、そんな金は。
I da Davidowi?
レベッカがお前にならタダでやるってよ。
No jakby Rebeka się nie zgodziła, no to by nie była
いや、やめとく。
ん？
ona.
なんだよ、そここだわんのか。
欲しいのは決めてある。
何に決めてんだ。
Okej.
こいつかよ。お前の胴より太いぜ。
No raczej.
ここまでじゃないだろ。
俺が死んだらくれてやってもいいぞ。その前に入れるクロ ーム山ほど言っとけ。
O nie, proszę, żeby nie kipnął.
うん。
お前、今日はなんか違うな。
え？
A no tak!
いつもはもっと陰気っつうか、ネクラだよな。
Okej.
ひってえな。いつもと同じだよ。
いや、違う。
Nie no, coś się wydarzyło wczoraj.
いや。
O właśnie. David stał się mężczyzną.
ああ、わかりやすいやつだな。
Ej, czemu znowu cyce wyskakują?
キ ウイ、何かわかったか？
以来、荒坂のガードが硬すぎてさ。何 度も アタックしてみたけど、隙な し だね。
Aha, i ona tak na waleta przy nim siedzi?
どうかしたのか？
いや、別に。
あら、あんた、田中の息子とクラスメートだったのね。
Chodził. Już nie chodzi z nerdami.
はあ？こいつが荒坂の重役の息子と同じ格好だってのか。
荒坂アカデミー中退、そこそこ成績上位じゃない。
Ale robił to dla matki, no to co innego.
こりゃ たまげ たね。なるほど、グロリア の万人 金欠はお前の学費の。
No czemu nadal ten cyc wyskakuje na ekran?
コポ野郎もただの好きもんじゃねえか。
JK って作者のが多かったかな。
JK？
知ってるの？
Znowu jest polska nuta.
ジミー黒崎。
Z trzeci raz już?
結構クターだよ。
I nadal mnie to zaskakuje.
事件から2オーダーメイド。
何？
VIP 用にはオーダーメイドでチューニングしてるって聞いたことある。痛覚のリミッターを外したり。
だったらどうした？
チューニングするってことは本人も必ずその場にいる。それも一人で。
なんで一人ってわかるの？
裏 BD 買うのにガードマン連れてくると思う。
たまにガードマンも連れずに出かけてるのは間違いない。デラマンのサービスを使ってるようだ。
お忍びってわけね。
Delamain to ten AI od taksówek chyba, nie?
デ ラマンのガードが硬くてな。
紹介制でスタジオの場所も非公開。詳しいことは JK 本人に聞く し かないわね。
Zobaczymy, jak teraz Lucy będzie reagować na Davida.
どうやって？
丁重にな。
No, wygląda jak gruba ryba, faktycznie.
Nie, podejrzewam, że coś tu nie pójdzie.
あ、もしかしてジミー黒崎さんじゃないですか？その手伝いであなたの BD 売ってたんです。
On coś ma z oczami.
そう。
握 手してください。
W sumie każdy ma coś nadzwyczajnego.
って、ああ、俺なんか舞い上がっちゃって。
悪いが、もう行くよ。
ああ、はい。どうも、会えて光栄です。
Co on ma z tyłu? Ła!
ちょっと何？
Co on im zasilanie powyłączył? Zhakował?
まずい。
What the fuck?
ちょっとメイ。
A David poleciał za nim. Albo mu wsiadł do auta.
デイビッドが連れて行かれたみたい。
O, reakcja Lucy.
キウイ、メイを連れて一 回 引き上げて。
A, nie będzie tego ukrywać, że się o niego troszczy.
キウイも吐いてた。私は体がちょっとピリついただけだったけど。
神経インプラントに作用したのね。ランナーの方がダメージ大きい。
あんたは？
離れてたから。今はデ イ ビッドの方が心
Nie no, chłop był przygotowany na coś takiego.
でもあれを使われたら厄介だね。
使われる前にやっちゃえばいい。
A ciekawe, czy to może właśnie po kilku razach usmażyć mózg. W sumie czemu go zabrał ze sobą? A to wow. Coś depłeś jeszcze. Ty sterta trupów. What the fuck? On go chce wyrobić. Chyba. O kurwa. Nie no, on chce go wyrobić w cyberpsychozę.
気づいたらここにいて。
What the fuck? David, co ty robisz? A może to jest, nie wiem, jakiś sen? Nie, to musi być sen. To musi być jakiś koszmar jednak. Ja pierdolę, David! Ogarnij dupę, kurwa, co ty robisz? Co jeśli Davidowi zacznie odwalać i też zacznie wchodzić na cyberpsychozę właśnie przez tego Sandevistana? What the fuck? Ej! The fuck? Ej, a co jeśli to są wspomnienia przechowywane może w tym Sandevistanie poprzednich użytkowników? Bo jak wcześniej patrzyliśmy na początku pierwszego odcinka, też jeden ziomek miał coś takiego i podobnie właśnie skończył.
Okej. A co jeśli każdy użytkownik właśnie tego wszczepu tak samo kończy z cyberpsychozą?
自分の死を体験するのは。
ふざけんな。
Albo to był po prostu braindance, no.
あんたの作品は大体見てる。
あらそう、嬉しいな。僕がなぜサイバーサイコシスの BD を作れるかわかる？
は？
軍の試作インプラントにはデータ収集のためにBD レコ ー ダーがついてるんだ。
No właśnie, no to było rzeczywiste.
金さえあればそういうデータも流してくれるやつがいてね。
Czyli to musi być poprzedniego użytkownika też.
これの前の持ち 主を嫉妬 壮絶に 打 ち明け。
Ale pytanie, czy to właśnie tego jednego ziomka, czy jeszcze wcześniejszych też.
い やー、マック スタック、君にも期待しちゃうね。
Ale ty też widzę, że jest psycholem.
これをつけてまだ正気なのは驚きだ。その分反動でド派手に狂うかもしれない。サイバーサイコ になる 前はみんなそう言う んだ。
No właśnie, co jeśli to faktycznie doprowadzi go do cyberpsychozy?
自分だけは大丈夫だってね。
俺は違う。
狂うさ。あと何回かマックスタックに殺されれば君は壊れる。
おい、やめろ。
Ale on mu odpala to samo?
待てって。
On chce go zniszczyć. W sensie, a dobra, nieważne. W sensie myślałem o tym, że będzie mu puszczać i puszczać to aż dopóki nie pęknie, nie? Że będzie chciał się go pozbyć albo po prostu sam się wyniszczy cyberpsychozą.
手を挙げな。殺すよ。
Oj, nie denerwuj Lucy.
降参。
A on to widzi cały czas. No git, git.
デ イビッド、大丈夫。
ああ、残念。で、君 たち目 的は何？
<laughs> To mu trzyma pistolet nad głową. On ma ochronę, już wezwał.
この音。
Ale zaraz tu wlecą. A nie, drony.
軍用のドローンが。
正解。
あいつを止めろ。
No to też nieciekawie, jak mogą mnie zniszczyć w sumie.
自慢。
撃ってこないわけだ。
でも2台 いるから。
No to fajnie, jeden z jeden, z drugiej z drugiej.
や めて降参 し たら。
Z każdej strony by nie podleciały, to by można paść.
ルシー、
今やってる。
O, Lucy może faktycznie ogarnąć.
間に合わない。
David się odpalił.
デイビッド！
俺が時間を稼ぐ。
W sumie on ma szansę, no. No i git. No i to jest team. Dajesz, David. No chyba, że się kurwa wyjebiesz jak debil.
Maję. No i git.
へえ、やるね君。
Po sprawie.
こんな野郎！
子さん子さん、今度こそ本当にお手上げ。
ふざけやがって。
Nie, on też musi być jebnięty.
マジ で脳みそぶちまけてやろうか。
そろそろ起きていいかい。話を聞こうじゃないか。
次妙な真似したら殺す。
しないよう約束する。
よし、段取りは分かったな。
あ、よ くわかったよ。
Okej, zabrali go.
後で呼び に来る。
No to wszystko poszło zgodnie z planem.
それまでここにいな。
Prawie.
さっきはすまなかったな。
別に案外簡単に引き受けるんだな。
君らサイバーパンクのやり 口は よく 知 ってる。
A w czym on miał im pomóc, bo już nie pamiętam?
僕のか、イカれたやつだな。
俺はこいつみたいにはならない。
屈強な軍人だったジェームス・ノリスでさえ耐えられずにサイバーサイコになったんだよ。
Oby.
なぜ君はそうならないと 思 える？
No, on to był już niezłą maszyną.
根拠はない。た だ違和感がな いんだ。
Ale David w większości jest człowiekiem, nie?
前から俺の一部だったみ。
Jeszcze.
サイバーサイコになったやつを何人も見てきたよ。強力な インプラントは生身のボディからソウルをニューマシンへと追いやっていく。
Lol, ile tego jest.
先のない崖っ ぷちへとね。
Kurde, no. Fakt, nie? Z jednej strony David musi w siebie władować jeszcze więcej chromu, żeby ten Sandevistan jakoś działał, żeby jego rzeczywiste mięśnie nie zostały zniszczone. No ale może to doprowadzi właśnie do tej cyberpsychozy, a jeśli nic z tym nie zrobi, no to jego własne mięśnie padną. Więc po prostu najlepiej tego nie używać, chociaż no raczej ciężko będzie.
いつか正気を失うか、その前に死ぬかさ。
Właśnie to powiedziałem w zasadzie.
まもなく目的地に到着します。
O, to jest Delamain, właśnie, ten po lewej.
どうぞお入りください。
A, dobra, dobra, bo to jest...
今回は早かったじゃないか。
Już pamiętam, w czym w ogóle miał być odcinek, nie?
いつ も 新作まで待 たさ れるのに。
Co na początku było głównym celem.
申し 訳ありませ
今晩は息子の会計祝いでな。物だけ渡してくれれば いい。
A po czym on wychodzi ze szpitala? Przecież David mu tylko złamał nos w zasadzie. Chyba że miał operację na nos.
黒崎君、グズは嫌いでね。
そりゃあ残念。BD に没頭してくれりゃこっちの仕事が楽になったんだがな。
<laughs>
誰だ？
動くなよ。
貴様ら。
No i dobrze.
ん。申し訳ありません。脅 迫されて。
A ciekawe, czy rozpozna Davida.
私が誰だか分かってやっているのか。ぬ。
仲間がジャミングしてる。
Heh.
通信はできないよ。
Yo!
こんな時に。
No tak, no, to jest ten ziomek, co ma kasę przecież, no to wiadomo, że on jest jakoś przygotowany, nie? I nawet jeśli ma kasę, jeśli jego ciało wygląda, kurde, jak jakiegoś nerdzika też, ojca nerdzika, no to mimo wszystko ma te techniki kupione i wszczepione w siebie. Przesada!
お前。
Rozpoznał Davida. Nice!
手間かけさせ や がって。
No to chyba po sprawie. Aha, dostał od niego.
さ っきの針だ。
首をやられてる。
本当にグズじゃねえか。
Wstał jak kołek.
息できてないな。
Aha, ma to wbite.
ああ、で、
Lol. Koniec. Jeszcze spojrzał. <laughs> Nie. Dobra, on miał też sobie psychozę pewnie.
死 んだか。こいつトラウマ加入者なのか。
Aj.
リップ契 約だっ たみたいね。
Dobra, trzeba się zbierać.
デイビッド、散らかるぞ。急げ、あいつらが来ると面倒だ。
A co, David wziął to do siebie? To, co on mówił wcześniej? Że albo się zatraci, albo umrze. No i teraz sam umarł w zasadzie. No już są. Aha, to już koniec odcinka. XD. Ale no, jestem teraz ciekaw, czy David faktycznie pojął to, o czym mówi, bo ziomek faktycznie wyglądał na doświadczonego, nie? Jeśli chodzi o to, miał 32 braindance'y od innych Edgerunnerów. Zaczynam zauważać delikatne podobieństwo, jeśli chodzi o anime, a o grę. W obu przypadkach, zarówno i David, jak i V mają coś wszczepionego w siebie, co może niekoniecznie byli świadomi tego, no i co ich tak naprawdę może wyniszczyć, nie? Doprowadzić do końca. Także jeśli chodzi o Davida, to najrozsądniejszym rozwiązaniem byłoby wyciągnięcie tego Sandevistana albo po prostu go nieużywanie, ale raczej to się nie stanie z racji tego, że byłby wtedy już useless, nie? A tak to przynajmniej ma coś, czego nikt inny nie ma. No ale problemem jest właśnie to, że jeśli będzie tego używać, no to tak samo jak V, nie? Będzie to po prostu wyniszczać ciało. W przypadku V chyba mieliśmy to, że mózg Johnny'ego i jego podświadomość zastępuje jego świadomość, nie? Także tutaj jest może delikatne podobieństwo. No ogólnie jestem mega ciekaw tego, jak to zostanie rozwiązane, ale to też by było na tyle w tym odcinku. Także dzięki wam bardzo za obecność. Wpadnijcie oczywiście na Instagrama, na Twitcha i widzimy się w następnym odcinku. Na razie.